Święci błogosławieni, ej, to byli ludzie. Ej, kto żyje jak oni, ten do nieba pójdzie. Ej, kto żyje jak oni, ten do nieba pójdzie.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie, siostry i bracia. Wśród rzeszy świętych i błogosławionych kościołach, których dewizą był nakaz Chrystusa bądźcie miłosierni i którzy usiłowali żyć Ewangelią do końca, oddając swoje życie oraz zdolności na służbę ubogim, w których twarzach widzieli oblicze cierpiącego Chrystusa, jawi się postać świętego księdza Zygmunta Gorazdowskiego. Już za życia mówiono o nim ksiądz dziadów, ojciec ubogich, apostoł Bożego Miłosierdzia. Ten wielki jałmużnik działał we Lwowie, który po drugiej wojnie światowej wraz z ziemiami Galicji Wschodniej został przyznany Związkowi Radzieckiemu. I dlatego jego postać wydaje się być mało znana w naszej ojczyźnie. Zygmunt Karol Gorazdowski urodził się w Sanoku pierwszego listopada tysiąc osiemset czterdziestego piątego roku w rodzinie szlacheckiej. Był drugim z siedmiorga dzieci Feliksa i Aleksandry z domu Łazowska. Pierwsze miesiące życia spędził w majątku swojej babki i cudem uniknął śmierci w czasie tak zwanej rzezi galicyjskiej. Ukryty przez niańkę pod kołem młyńskim nabawił się choroby płuc, która towarzyszyła mu przez całe późniejsze życie. Podczas nauki szkolnej, najpierw w Sanoku, a później w Przemyślu, gdzie przenieśli się jego rodzice, wykazał się jako uczeń pilny i pracowity. Zawsze znajdował się w czołówce najlepszych uczniów w klasie, śpiewał miłym sopranem, a potem przyjemnym tenorem. Miał zamiłowanie do historii, geografii i języka polskiego. Jako osiemnastoletni gimnazjalista wziął udział w powstaniu styczniowym, co przepłacił nasileniem się gruźlicy. Klęskę i upadek powstania przeżył jako bardzo bolesną próbę. Po ukończeniu gimnazjum w Przemyślu podjął studia prawnicze na Uniwersytecie we Lwowie. Jednak na drugim roku studiów poprosił o przyjęcie do seminarium duchownego we Lwowie. Wśród studentów odznaczał się pobożnością, gorliwością i, mimo swego porywczego charakteru, wielką uległością wobec przełożonych.
Zachowane świadectwa mówią, że swoje bardzo dobre wychowanie Zygmunt zawdzięczał wychowaniu domowemu matce i ojcu, którzy jako wzór cnót polskich i obywatelskich przykładem swoim, uczciwością, sumiennością, religijnością prawdziwą, delikatnością, ofiarnością dla dobra publicznego potrafili rozbudzić w chłopcu wielkie cnoty. O rodzicach Zygmunta mówiono, że byli to bardzo inteligentni, zacni i wielcy patrioci. W seminarium spotkała Zygmunta wielka próba wiary. Ze względu na nasilenie się choroby płuc wstrzymano mu święcenia kapłańskie na czas nieokreślony. Decyzja ta była dla Zygmunta ciosem bardzo bolesnym. Cierpiał i moralnie, i fizycznie, lecz nie tracił ufności w Bogu. Dwa lata później, w tysiąc osiemset siedemdziesiątym pierwszym roku, stan jego zdrowia na tyle się poprawił, że mógł otrzymać święcenia kapłańskie, które przyjął w katedrze lwowskiej. W ciągu pierwszych lat posługi kapłańskiej dał się poznać jako kapłan posiadający wyjątkowy charyzmat łączenia pracy duszpasterskiej i charytatywnej. W tym czasie podjął w wielu szkołach pracę katechetyczną. Parafie w archidiecezji lwowskiej należały wówczas do najbardziej rozległych terytorialnie w całym zaborze austriackim. Często parafię tworzyło kilka lub nawet kilkanaście gmin. Ksiądz Gorazdowski, będąc w parafii w Wojniłowie, oprócz uczniów w miejscowej szkole czteroklasowej, musiał objąć katechizacją dzieci z jedenastu szkół etatowych i siedmiu parafialnych. Na różny sposób pomagał też potrzebującym, jak na przykład w czasie epidemii cholery w Wojniłowie, gdzie spieszył z pomocą do chorych i własnymi rękami grzebał umarłych. Jego postawa jako kapłana już wtedy zwracała uwagę nie tylko katolików. Nawet miejscowi Żydzi z wielkim szacunkiem całowali jego ubranie, uważając go wprost za człowieka świętego. Młody kapłan ujmował wszystkich otwartością i wrażliwością na potrzeby człowieka. W tym czasie dał się poznać jako autor pism i opracowań religijno-katechetycznych, adresowanych głównie do dzieci i młodzieży. Były one wysoko cenione przez przełożonych, a jego katechizm dla szkół ludowych był zalecany w diecezji przemyskiej jako najodpowiedniejszy podręcznik przy nauce religii. Katechizm ten rozszedł się w ponad pięćdziesięciu tysiącach egzemplarzy. Ceniąc idee wychowawcze niemieckiego księdza Albana Stolza, przeszczepił je na grunt polski. Przystosowując do ojczystych dziejów i obyczajów, opracował je i wydał drukiem pod nazwą Zasady i przepisy dobrego wychowania. Opracował także i wydał Rady i przestrogi dla młodzieży męskiej i Niezapominajki dla młodzieży żeńskiej. Ksiądz Gorazdowski zapoczątkował w archidiecezji lwowskiej praktykę wspólnej pierwszej komunii świętej dla dzieci i był także propagatorem pamiątek pierwszokomunijnych i pamiątek związanych z sakramentem bierzmowania.
W trosce o kapłanów założył stowarzyszenie Bonus Pastor, w którym kapłani mieli sobie wzajemnie pomagać w utrzymaniu i pomnożeniu ducha kapłańskiego i życia Bożego poprzez wspólne odprawianie rekolekcji. Mieli również wspierać się w pracy duszpasterskiej, głoszeniu misji ludowych i tym podobnie. Dla nich redagował także czasopismo Bonus Pastor i pisał różne artykuły. Był współtwórcą Związku Towarzystw i Zakładów Dobroczynnych w Galicji, centralizującego i kierującego pracami poszczególnych dzieł chrześcijańskiego miłosierdzia. Działał ponadto w Towarzystwie Świętej Salomei, wspomagającym ubogie wdowy i ich dzieci, a także w Stowarzyszeniu dla Ubogich Szwaczek. Na wiecach katolickich i na łamach ówczesnej prasy mobilizował społeczeństwo do uczynków miłosierdzia. Szczególnym terenem jego posługi kapłańskiej i czynnej miłości bliźniego był Lwów, w którym spędził ponad czterdzieści lat życia. Jako wikary, a potem proboszcz parafii Świętego Mikołaja, wnikał w świat ludzkiej nędzy. Włączał się czynnie w istniejące już instytucje dobroczynne oraz powoływał nowe. Będąc sekretarzem Instytutu Ubogich Chrześcijan we Lwowie, założył Dom Pracy Dobrowolnej dla żebraków. Już w pierwszym roku jego istnienia stu siedemdziesięciu bezdomnych żebraków, wśród których znajdowała się niemała liczba dzieci, znalazło tam dach nad głową, stosowną opiekę i pracę według swoich możliwości. Z jego inicjatywy rozpoczęła także swoją działalność we Lwowie tania kuchnia ludowa. Żywili się w niej robotnicy, studenci, młodzież szkolna, dzieci, a najwięcej biedota lwowska. Wydawano w niej codziennie około sześciuset obiadów. Korzystał z niej także brat Albert Chmielowski, ilekroć przebywał we Lwowie. Innym dziełem chrześcijańskiego miłosierdzia założonym przez księdza Zygmunta był zakład dla nieuleczalnie chorych i rekonwalescentów. Była to odpowiedź na potrzeby ludzi cierpiących i chorych, którzy na skutek rządowej ustawy po sześciu tygodniach pobytu w szpitalu, bez względu na ich stan zdrowia, byli z niego usuwani. Pisano wówczas o księdzu Gorazdowskim. Gdy nikt nie umiał zająć się nieszczęśliwymi, chorymi bez ratunku, on pomyślał o wzniesieniu gmachu dla nieszczęśliwych. Dla ubogich studentów seminarium nauczycielskiego ksiądz Gorazdowski otworzył internat świętego Jozafata, który wychował wielu ludzi zajmujących nierzadko wybitne stanowiska. W utworzeniu internatu pomagali mu też jego rodzice, którzy w tysiąc osiemset osiemdziesiątym drugim roku oddali wszystkie swoje oszczędności na ten cel.
Ksiądz Zygmunt współpracował także z błogosławionym księdzem Bronisławem Markiewiczem. Powołał również do istnienia pierwszy, a także przez długie lata jedyny w Galicji zakład Dzieciątka Jezus dla samotnych matek i porzuconych niemowląt, w którym za jego życia uratowano około trzech tysięcy dzieci, a wiele matek powróciło do Boga i znalazło godne zatrudnienie. System ten mógł funkcjonować wyłącznie dzięki księdzu Gorazdowskiemu, który nie ustawał w zjednywaniu dobroczyńców i zdobywaniu niezbędnych środków. Jego plebania zawsze była otwarta dla lwowskiej biedoty. Żebracy ściągali tu z całego miasta, bo wiedzieli, że ksiądz Dziadów, jak go powszechnie nazywano, nie przegoni ich, mimo że sam żył bardzo ubogo. Jadał niezwykle skromnie, chodził w starej, zniszczonej bieliźnie, sutannie i płaszczu. Gdy jeden dziennikarz zapytał go, skąd bierze fundusze na działalność, odpowiedział, że gdy brakuje mu pieniędzy, to daje jeszcze większe jałmużny. Lwowianie cenili księdza Gorazdowskiego nie tylko jako dobroczyńcę, ale również jako kapłana. Jego konfesjonał był zawsze oblężony. Penitenci mogli się do niego zgłaszać o każdej porze, a i on odwiedzał w domach najbardziej zatwardziałych grzeszników, zachęcając ich do skorzystania z sakramentu pojednania. Do prowadzenia powyższych dzieł ksiądz Gorazdowski zaprosił tercjarki franciszkańskie, do których stopniowo dołączały dziewczęta otwarte na sprawy miłosierdzia. Zapragnęły one wkrótce prowadzić życie wspólne i zorganizowane. Dlatego ksiądz Zygmunt zatroszczył się o ich odpowiednią formację i zatwierdzenie przez władze kościelne. W ten sposób powstało Zgromadzenie Sióstr Świętego Józefa, zwane popularnie siostrami Józefitkami. W miarę rozwoju zgromadzenia ksiądz Gorazdowski włączał siostry w posługę cierpiącym w założonych przez siebie dziełach oraz w powstających nowych, w szpitalach, sierocińcach, ochronkach. Zalecał opiekę nad chorymi w domach prywatnych. Ubolewał, że wielu dzieci z rodzin katolickich uczęszczało do szkoły protestanckiej, gdzie językiem wykładowym był język niemiecki, a religii uczył tam apostata. Pragnąc ratować dzieci przed obojętnością religijną czy nawet niewiarą, założył szkołę katolicką, polsko-niemiecką, której prowadzenie przekazał braciom szkolnym. Spotkało się to z negatywnym odzewem narodowych środowisk polskich, zarzucających księdzu Zygmuntowi udział w germanizacji. Dopiero specjalna odezwa arcybiskupa Bilczewskiego wyciszyła nieco tę sprawę i pomogła chociaż niektórym zrozumieć sens istnienia takiej szkoły.
Ksiądz Gorazdowski przystąpił też, choć z niewielkim powodzeniem, do spółki wydawniczej i stał się właścicielem drukarni oraz redaktorem Gazety Codziennej. Uważał bowiem, że religii i moralności katolickiej nie uratują same kazania w kościele. Jednak oszukany przez wspólnika musiał się wycofać z tego przedsięwzięcia. Zarówno inicjatywa katolickiej szkoły, jak i założenie katolickiej gazety we Lwowie spotykały się z wielką opozycją antykościelną i kosztowały księdza Zygmunta wiele udręk, cierpień, niezrozumienia i upokorzeń trwających niemal do śmierci. Te wyjątkowo trudne doświadczenia na końcówce życia były dla niego próbą miłości i zawierzenia Bogu. Na szczęście miał wsparcie ze strony arcybiskupa lwowskiego Józefa Bilczewskiego. Pod koniec życia ksiądz Gorazdowski cierpiał na niebezpieczną chorobę oczu, grożącą całkowitą utratą wzroku. Zmarł w opinii świętości pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku we Lwowie, w domu generalnym założonego przez siebie zgromadzenia i został pochowany na cmentarzu Łyczakowskim we Lwowie. Żegnany był przez wielkich i małych tego świata. Mówiono wówczas o nim między innymi: asceta prowadzący życie surowe, zakonnik bez specjalnych ślubów, wielki czynem, przepiękny przykładem. Był okiem ślepemu, nogą chromemu, był ojcem ubogich. Po jego śmierci gazety pisały: śmierć wyrwała społeczeństwu polskiemu najdzielniejszego kapłana, jednostkę niepospolitą, najszlachetniejszego dobroczyńcę ludzkości, który całe swe życie poświęcił dla dobra ojczyzny i bliźnich. Instytucje, które założył, przekażą nazwisko gorliwego kapłana późniejszym pokoleniom i zapiszą je między prawdziwie zasłużonych w naszym społeczeństwie. Święty Jan Paweł drugi dokonał jego beatyfikacji dwudziestego szóstego czerwca dwa tysiące pierwszego roku we Lwowie podczas pielgrzymki na Ukrainę. Podczas homilii beatyfikacyjnej papież nazwał księdza Zygmunta prawdziwą perłą łacińskiego duchowieństwa archidiecezji lwowskiej. W Polsce jego wspomnienie obchodzi się dwudziestego szóstego czerwca, w innych krajach pierwszego stycznia w rocznicę śmierci. dwudziestego trzeciego października dwa tysiące piątego roku świętym ogłosił go papież Benedykt szesnasty. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku relikwie świętego księdza Zygmunta Gorazdowskiego zostały wprowadzone do Sanktuarium Opatrzności Bożej w Warszawie. Módlmy się. Boże, Ty pouczyłeś swój Kościół, że ten, kto miłuje Ciebie i bliźniego, wypełnia wszystkie przykazania. Spraw, abyśmy za przykładem błogosławionego Zygmunta, kapłana, pełnili dzieła chrześcijańskiego miłosierdzia i zasłużyli na Twoje królestwo. Amen.